As the bridges were falling down in the midst of
Cześć widzowie, witajcie na moim kanale, ja jestem oczywiście Filipo i dzisiaj gramy po raz kolejny w ETS, a jest to, o ile się nie mylę, 15 chyba odcinek, tak, chyba 15 odcinek z właśnie ETS-a. Dużo się zmieniło, co było spowodowane, jak widzieć, zepsuciem się starej kierownicy i zarówno kupieniem nowej. Bardzo przepraszam, że tak długo mnie nie było, ale powracamy. Ostatni odcinek bodajże był z ciężarówką jeszcze DAF. Tak, mam mana ogółem, możecie ocenić w komentarzu, jak wygląda taki manik. Środeczek. Odpalimy sobie. Takie coś, wystrój. Mano, tak skręca się kierownica. Gram aktualnie na kierownicy Logitech G920. I ogółem jesteśmy w Genui. Genui, tak. Genui, dobra. I nie wiem, skąd sobie pojedziemy. Zobaczymy. Ja na razie zgaszę silnik. Ogółem coś się zmieniło z moją flotą ciężarówek. Tak, ogółem jest zdecydowanie bardzo duża jest. 11, 11, no ma na Euro 5. Kto oglądał jeden z pierwszych, nie wiem, z 5-6 pierwszych odcinków, to wie, jaki to jest. Ogółem kto oglądał serię od początku, wie, co to jest za ciężarówka, skąd się wzięła i jak. Tą również znacie bardzo dobrze. Tą nie pamiętam, to też, tu mamy Euro 6. Reszta to już na pewno nie, bo MAN TGX jest ten mój. To go poznacie. Moich pracowników też 11. Bardzo naczepy, coś się zmieniło. Cysternę gazową zamieniłem. Profi Liner Building od Krona. To chyba już było pokazywane. To. I ogółem mój MAN przekroczył równo, znaczy już jakiś czas temu, ponad 100 tysięcy kilometrów. Drugi będzie do tego DAF, ale mam wrażenie, że zanim to zrobi, to MAN będzie drugi, bo ja na nim najczęściej jeżdżę, a już nie jakoś bardzo długo nim jeżdżę, a już mam 21 tych. Ale ja tak myślę, że to będzie taka ciężarówka, w którą na pewno 100 ja sobie przejeżdżę, a jak nawet będzie mi się podobać, to może 200 tysięcy. Dobra, bez przedłużania.
Oj, coś mi kierownica. Bez przedłużania sobie zróbmy... Co ja kliknąłem? Jakieś zlecenie. Genua. Innsbruck. Może do Innsbrucka, widzowie. Bo to będzie nawet spoko zlecenie. Pojedziemy sobie Austria, tam będą... No, myślę, że to będzie dobre zlecenie. A więc w drogę. Oh my god.
Jedź bezpiecznie.
Odpalił. Już mają na R1? Dziwne. Ale tak jak mówiłem, ruszamy. R2. Pyk. I sobie ustawimy na ósemkę, bo z tej mi się najlepiej rusza.
Skręć w prawo. Na rondzie zjedź drugim zjazdem. Zjedź z ronda.
Oj, bez kierunkowskaza, bo tak sobie trudno mi było wrzucić go.
Zadanie wykonane. Odbudowuje się.
Dobra, bierzemy sobie... Jakby dodało się czerwoną, a jakże? To sobie bierzemy czerwoną. Mamy.
Do roboty.
Oho, bym poleciał do tyłu i do morza wpadł. Nie, tam jest chyba jakaś budka, no. Czyli jednak bym nie wpadł. Trzeba się rozejrzeć, bo to duży ruch widzę.
Skręć w lewo.
No, duży jest. Idziemy. Ile ogółem trasa kilometrów? No, 601, to wątpię, że to zrobimy w dzisiejszym odcinku.
Jedź prosto.
Może jakiś timelapse wejdzie, albo po zmontowaniu tego filmu się uda, zobaczymy.
Ile z tego wejdzie. Możemy to rozłożyć na dwie części, tak jak robiliśmy dojazd do Malmo i tak nie wrzuciłem drugiej części. Ale no już według mnie nie ma sensu jej wrzucać, ponieważ mamy
Na rondzie zjedź trzecim zjazdem.
już mana, a tam był jeszcze, tam był mana, ale ta Euro piątka.
Zjedź z ronda.
Więc było... Chyba już by było trochę głupio to wrzucać. Jesteśmy w Genui, czyli w moim pierwszym mieście, jakie było odkryłem na Italii. Czyli moim ulubionym DLC. Pomyślicie, czy ja wrócił... Zaraz, zaraz. Na odcinku ostatni był z Italii. No, chyba tak, bo ogółem to tak nie było długo odcinków, że mogę powiedzieć, że odcinek był z...
Kieruj się do skrętu w prawo.
Odcinek był z... Z wypraw... To był ostatni chyba z Neapolu, więc tak, miałem przerwę od Italii, jak można powiedzieć. Nawet, nie wiem, z miesiąc czy dwa.
Skręć w prawo.
Teraz nie będę tak ciągle jeździć po Italii, bo to trochę zanudziłbym was, a nawet siebie. A chcę, żeby to... No jedź szybciej tym czymś, strażą pożarną czy czym. No straż. Ogółem to muszę... Powiem wam, jeszcze nie jeździłem na tym Wieltonie, ale zapowiada mi się, że to będzie, no, że będzie fajne. Mamy Krona, czyli teraz będzie mi brakować, bo brakuje mi Wieltona, Schwarzmüllera i Feldbindera. No ale jedź jak... I... Nie, nie przemówisz do niego. Panie. A niech chociaż jedzie tym szybciej tym pasem.
Trzymaj się lewej strony.
Pas do wyprzedzania, a nie do jazdy. A bo tu do 60. Jezu, coś zbyt zahamowałem, mogłem. O, to jest znana mi bardzo pętla. Znana pętla. Jedna z pierwszych takich dróg, przez które jechałem.
Nie będę robić też, no tak jak mówiłem, jakiegoś chyba dużego odcinka. Zobaczymy. Jedź mi tą strażą, bo jak cię zaraz staranuję. Nie, no dobra, zwolniłem trochę. Ale wyprzedzimy go. Powrót do Italii mój jest... Powiem wam, może nie jakoś się tak jaram tą Italią, jak 3 jazda 3 miesiące. Nie, 4. Się ogółem inaczej zachowuję. Zdecydowanie się tym jakoś nie bardzo jaram. Mówię, o fajne DLC, no. Pośmigać sobie po autostradach chciałem, no i się śmigałem. Man, ten mój jest zarejestrowany na garaż w Neapolu. Choć bardziej jeżdżę bliżej Szczecina, w sumie mogłem się tam oddelegować, ale jestem tutaj zarejestrowany na polskich blachach. Tak ogółem, jak mogę się zobaczyć na... A nie, to w sumie nie, no. To żeby wam już nie zdradzać, bo na razie nie jedziemy bez tego, dobra. Na przebiegu w moim manie tak 21 463 jest na moim liczniku. Plany 100 tysięcy, a jak dobrze pójdzie, to nawet 200. Nie, ale te 100 tysięcy na pewno, nawet gdyby... Bo tym DAF-em już chciałem zrobić te 50, nawet chciałem zrobić te 35. Nie, DAF mi jednak odmówił posłuszeństwa, ponieważ znudził mi się, a tam mi się w ogóle nie nudzi. W tym momencie, co teraz jestem, już mi się DAF nudził. A teraz ten man w ogóle mi się nie nudzi, ciągle chcę nim jeździć. To jest ciężarówka, nie jakieś badziew. Nie mówię, że jest złą ciężarówką, są gorsze zdecydowanie.
Ale jednak nie jest to... Myślałam, że to będzie moja ulubiona, nie jest jednak moją ulubioną. Czemu?
Trzymaj się prawej strony.
Nudzi się i słaby zdecydowanie rozpęd. I mogę się z tym zgodzić. Man, gdyby to przetłumaczyć, to jest tak naprawdę mężczyzna i to jest potężna maszyna, więc nazwa robi swoje. O, gdzie to Meriwą? Gdzie to Meriwą? Będziesz płacić za... Jeszcze ja mandat, no może, i co jeszcze?
Wjeżdżał mi pod nie, bokiem wjechał. Szkoda, że w tuningu tego mana nie ma 16 skrzynia biegi, bo... Znaczy może miałbym gorzej ze zmienianiem, ale jeszcze bym sobie zmienił. Tak trzymam, trzymam i...
Ale na Manem się bardzo dobrze jeździ. Jeśli gracie w ETS-a, możecie powiedzieć mi... Ogółem powiedzieć mi, czy macie Mana, ile przebieg i ogółem możecie opowiedzieć o tym Manie w sekcji komentarzy. Ale również zapraszam, możecie opowiedzieć to na moim Discordzie. Bardzo serdecznie Was zapraszam do mojego Discorda, który miał ostatnio przebudowę. To została dodana superekonomia, boty, poziomy od bota M6. Musicie ogółem wbić i zobaczyć, bo serwer się fajnie nam przebudował. Ale jednak potrzebujemy osób. Już jest trochę, ale musimy mieć więcej. Więc bardzo serdecznie Was zapraszam. Będziecie mogli ogółem autorole. Bardzo dużo się zmieniło. Więc ktoś jak wiedział, jak się na przykład wyglądał stary Discord, to musi zobaczyć nowego i tam zostać. O Jezu, ale ostrzegawcze chciałem. Ostrzegawcze włączymy. Może trochę...
Tak jak jeszcze raz mówiłem, wbijcie na Discorda, bo dużo się dzieje. I może gdzieś tak na tygodniu to by było aż dziwne, ale w przyszłym tygodniu na pewno myślę, żebyśmy streama zrobili na drugim kanale. Nie wiem, z ETS-a lub z BeamNG Drive, tak myślę. Albo z Minecrafta w sumie. Nie wiem, w sumie bardziej bym sobie zrobił... Możecie napisać w komentarzach, z czego byśmy zrobili live'a na drugim kanale. To w ogóle możecie powiedzieć swoje gry. Ja preferuję BeamNG Drive, Euro Truck albo Minecrafta, no a ewentualnie Universe Sandbox 2. Dobra. Trochę sobie przejdziemy. Nie wiem. Myślę, że już tak gdzieś za Weroną, czy gdzieś się zobaczy. Nie wiem sam, czy będzie coś ciekawego wtedy, co do mówienia. Możemy zrobić timelapsa, jak sobie dojedziemy tam, więc... Ogólnie widzowie, ja myślę, że ogółem parę, jak będą na przykład, ja będę na przykład tak numerować odcinki, że będę je mówił, jaka jest trasa na nich, bo i na przykład na niektórych właśnie z ETS-a, na przykład, że kupuję nową ciężarówkę, czy tu ją tuninguję, to będę pisać tuning, kupno, zakup, nowy nabytek, typu takie. Jak będzie temat do tego, a jak po prostu będzie to zwykła trasa, to po prostu będę pisać trasę. Ja myślę, że chyba na tym napiszemy trasę Genua, Innsbruck. Specjal ZTS-a będzie, to już mogę wam zagwarantować. To już mogę wam zagwarantować. Wszystkie ogólnie specjale były najczęściej z Minecrafta. Kiedyś to kanał był tylko na Minecrafcie. I jeden ZTS-a, co był na 50. Na 60 będzie ZTS-a, na 70... Nie, na 60 będzie ZTS-a, na 70 może z BeamNG Drive.
Moglibyśmy niby zrobić sobie specjal z Universe Sandbox 2, ale myślę, że jak dopiero był jeden odcinek, to nie ma po co robić specjala z gry, której było mało. A ETS-a było dużo i będzie dużo. Myślę, że w tym roku może do 30 filmów się uda, znaczy jak jest 15, to jeszcze ten i 15 filmów. No może. Żeby była jakaś taka seria z ETS-a. Ogólnie to już nawet można, jak będzie ich dużo tych filmów, widzowie, to będzie można zobaczyć, jak ta cała historia się z tymi różnymi tirami, tymi. Dobra, myślę, że zaraz będzie austriacka granica. Ogółem to widzowie musimy zjechać na postój. No właśnie, dopada mnie zmęczenie, zaraz mi się skończy tachograf. O, tachograf to, nazwać to tachografem to nie można, ale... Znaczy w sumie tak poniekąd. Na bramkach proszę, żeby było jakiś ten... Nie, będzie to... No to tam chyba... No, a nie, tu będzie jakiś parking. Dobra, to tam sobie zjedziemy. Za bramkami będzie. Dobra, zjeżdżamy na parking. Czyli pojedziemy sobie już czyli w Innsbrucku będziemy nocą. Oho, to będzie.
Szukaj nowej trasy.
Tędy. Tak, tędy, tędy.
Jest, ale tam na nieważne, znajdę nową trasę.
Oj, czemu trzynastka?
Jedź.
Dziewiątka aż potrzebna była mi tu.
W porządku, znajdźmy inną trasę.
Może trochę bardziej wyrównam. No, gdzieś tak. Na luz. Dobra, wyłączamy. I ohoho! A to ci niespodzianka, cofniemy. No, dobra. Dobra, jesteśmy już. O, ale ciężko kierownik. O, ho, ho. Dobra. Ile zaraz sobie odpalimy. Ile tam kilometrów mi zostało na rezerwie? 400. To na pewno, bo mamy 100 coś. O, chyba stóweczkę równą. To zaraz się zobaczymy.
I w drogę. A nie wiem, czy będziemy tankować na stacji. Jak mamy 106 kilometrów, 106, 400. O, to w Innsbrucku sobie zatankujemy, no to jedziemy. Dobra, widzowie, powoli wjeżdżamy na Innsbruck.
Trzymaj się prawej strony, a następnie zjedź w prawo.
Będzie co tutaj montować w tym filmie, bo już długo jeździmy.
Zjedź w prawo. Na rondzie zjedź w drugą zmianę.
I rondzio.
Zjedź z ronda.
I pyk. Jesteśmy na razie na obrzeżach miasta, zaraz wjeżdżamy do samego centrum.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Może nie będę jakoś...
Skręć w prawo.
Pyk. Oj, bez kierunkowskazu. Troszkę zapominam. Się też skupiam na zmianie biegów jednocześnie. To nie jest takie łatwe.
Trzymaj się prawej strony.
Ojej, Boże, Boże, bo ja coś wbiłem zły bieg. O, tutaj, na tej firmie odstawiałem bodajże Special Transport, tak mi się wydaje.
Przygotuj się do skrętu w lewo. Skręć w prawo, a następnie skręć w prawo.
No.
Skręć w prawo.
Tutaj? Nie, nie, to nie, nie, to ja pomyliłem, przepraszam.
Byłeś na miejscu. Do usłyszenia następnym razem.
To ja pomyliłem. Dobra, i żeśmy dojechali. I sobie tam staniemy. I stoimy. N wyłączamy. I odpinamy naszą naczepę. 37 zarobione. No, powiem wam, ja zdobyłam poziom, ale już nic nie mam tutaj do roboty. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek. To będzie... Dojechaliśmy rano. Dzisiaj zrobiliśmy sobie długą traskę. Ale no... Bardzo fajna traska. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Następny odcinek z ETS-a będzie to... O Jezu, coś mi się stało z kamerą. Co jest? O. Będzie to specjal. No i widzimy się już najprawdopodobniej jutro, właśnie w specjalu. Wbijcie na mojego Discorda, polubcie ten film, niech tu będzie 5 łapek w górę. Jak będzie 5, to robimy jakąś ogromną trasę. Zrobimy sobie wyzwanie. A co wy na to, żeby zrobić sobie wyzwanie Poland Challenge? Czyli jeździmy tylko po Polsce, nie możemy żadnych granic przekraczać, ale możemy sobie zrobić z modyfikacją Poland Data Loading, więc takie możemy zrobić niedługo właśnie Polska Challenge, ale to po specjalu. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek, zasubskrybujcie mój kanał, bo dobijam 70 subskrypcji do końca roku. No i widzimy się już niedługo. Cześć!